Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny, że Farming Simulator 25 i dzisiaj zaprezentuję wam kolejną polską mapę do tej jakże pięknej gry. A mianowicie jest to mapa ZACIECZKI, tylko że z tą uwagą, że na prezentację wybrałem wersję crossplay, która jest zarówno dla PC-owców, jak i dla konsolowców. Myślę, że ta prezentacja tej wersji mapy będzie bardziej sensowna. Zanim przejdziemy do samej obserwacji mapy, chciałbym na początek zobaczyć, co ciekawego jest w opisie mapy, a mianowicie klimat Podlasia i Mazur, 80 pól plus landy, dwie farmy do wybrania, znaczy do wyboru właściwie, lasy, nowe tekstury terenu do malowania, easter eggi na mapie są niby, polskie tablice rejestracyjne, 5 skupów, skup wełny, stacja wapnowania, handlarz zwierzętami, możliwość zakupu gnojówki albo sprzedaż, nie wiem, bo tu jest angielskie tłumaczenie, skup bel, tartak, skup obornika, sklep z maszynami, animowane zwierzęta na farmach i statycznych w sensie i jakieś znajdźki na mapie, także będziemy szukać. Autorem mapy jest oczywiście Matlixx, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Ostatnio u mnie byłeś nawet na live, także bardzo mi miło. I cóż, na początku tylko zachęcałbym do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania. Również można filmy podbijać. No i przede wszystkim liczą się wasze komentarze. To jest bardzo ważne dla algorytmu, więc napisz jakiś komentarz pod tym filmem, może z jakąś inną mapą do zaproponowania do oceny czy coś. Będę bardzo wdzięczny. No i dobra. Od czego zaczynamy? Jesteśmy w takim oto miejscu. Sobie od razu włączę tryb latania, może będzie szybciej. Co to jest? To jest jakaś siłownia? Taka statyczna? Nie, co to jest? Chyba jakaś siłownia. Taka zewnętrzna, tak, tu też są jakieś tam pierdółki. Tutaj mamy jakieś NPC-ów sobie stoją, spoko. Tutaj mamy taką altankę do siedzenia bardzo fajną. No i tutaj mamy chyba znajdźkę, tak jak rozumiem. Tak, jest 20 traktorów do znalezienia złotych. No i fajnie, elegancko, złote traktorki do zbierania. Spoko. Tu mamy jakąś taką siateczkę, elegancko. <coughs> Oj, przepraszam. No i tu jakiś pies sobie nawet chodzi. Dobra. Zacznijmy może od podglądu mapy na mapę z góry. Jest to, jak widać, mapa robiona chyba z Reala, bo no tak wygląda układ pól, więc obstawiam, że raczej wzorowane na Realu to było. Tutaj fajnie oznaczone lasy. Dużo lasów swoją drogą, bardzo dużo lasów tutaj jest. Sobie to obczajmy. <clears throat> Pól sporo. Ale czekaj. A, bo tu jest po prostu dookoła zrobione, tak? W sensie, że teren grywalny jest chyba dotąd, a tu już nie, tak? Czy nie, jak to działa? Czekaj. Będziemy musieli to obczaić, bo trochę nie kumam. Chyba on PDA po prostu tak zrobił, że jest trochę większy obrys, możliwe.
Mamy tu jakąś wiochę, parę skupów jest. Tu jeszcze jest jakiś skup. Także będziemy sobie powoli to zwiedzać. Upraw nowych, z tego co widzę, nie ma. Nie, nie ma. Dobra. Także są rzeczy podstawowe, nazwijmy to. Dobra, tu mamy jakąś fajną drogę polną i tu od razu jesteśmy zaraz przy chyba jakimś skupie. Co tu jest? Tu mamy jakiś samochodzik, jakieś modele statyczne. No one bardzo dużo żrą generalnie pamięci, także jeszcze rozumiem używanie tych modeli, ale one dużo żrą właśnie RAMu i pamięci, nie? No to trochę obciążenie mapy jest niepotrzebne. I to jest co? To jest skup. O, fajne takie te customowe znaczniki czerwono-czarne. Fajne, fajne. Jest skup, tak? Jaki? Co to za skup jest? Skup zbóż? Sprzedaż obornika. A tu jest kupno obornika. Aha, czyli tu można sprzedać obornika, tu kupić. Okej, okej, rozumiem. Spoko. Czyli taki typowy punkt skupu obornika typowo. A tu jest co? Płyta młotpol. Płyta młotpol. Czekajcie. Jest tylko jedna produkcja. Szkoda, że produkcji nie ma. Czekajcie, płyta młotpol. Tu wszystko można sprzedać. Kukurydzę. Czyli, okej, czyli tu jest skup wszystkiego. Tutaj. No dobra. Rozumiem. O, tu jakieś biuro jeszcze mamy. Czekajcie.
Witam szanownego sąsiada.
O. Witam sąsiada, witam. Weźmy sobie traktor. O, tu jakaś szachownica, zobaczcie. Bagietka. Elegancko.
Szanownego sąsiada.
Elegancko. No witam, witam ponownie. Nie muszę się witać dwa drugi raz z wami. Dobra, czyli tu mamy takie coś. Taki oto skupik. No spoko. Taki prosty, ale jest. Prosty, ale jest, prawda? Zastanawiam się, w którą stronę by najpierw pojechać. Zobaczmy tam na północy. Coś jest, to jest chyba statyczny dom po prostu, tak? Tutaj mamy... Tak, tu już jest granica mapy. Tutaj sobie mapa jedzie dalej. I tam mamy jakieś statyczne budynki. Okej. W ten sposób jest to zrobione, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Spoko, spoko droga swoją drogą. A tekstura asfaltu git jest. Według mnie. Dobra. Tu są pola, są pola. Całkiem fajne swoją drogą. Zobaczmy może tu. Co to jest tutaj? Jakiś taki naprawdę gigantyczny stos drewna tutaj jest. Potężny, można by powiedzieć. Dużo, dużo drewna tutaj chłopaki mają nacięte. Tu jakieś drewno złamane. No i las jak las. No tak, laski takie normalne, nie? Jakieś tam mieszanka sosen, świerku. Nic nadzwyczajnego. Las jak las, nie? Jest git po prostu. Nie ma co się tutaj do czego przyczepić. Pola też, no fajnie, że są takie właśnie nietypowe kształty pól. Bo to na pewno wielu się może spodobać. Wielu osobom. Coś takiego.
No i mamy jakieś niewysokiego napięcia. Okej, i tu jest co? Tu mamy stację wapnowania, tu mamy składnicę commerce, tu mamy commerce syp, tu mamy commerce słoma i tu jest tartak też. Okej, no to sobie zobaczymy to wszystko. Tutaj mamy wapno, okej, czyli tutaj można sobie kupić po prostu wapno. Kumam. A, tutaj po prostu zrobił, że teksturę piasku zamienił na wapno. No w sumie, czemu nie? Nie jest to głupie. Całkiem spoko pomysł. Tutaj mamy... Otworzyć można? Tak, można otworzyć, okej. Dobrze. I co mamy tutaj? Tu mamy jakieś tam palety. Tu mamy jakiegoś widlaka. No tak, to jest ten magazyn. Tutaj możemy sobie kupić produkty, tak? Jak rozumiem. Nie, czy to jest skup? Składnica commerce. A? To jest skup, czy co? Czy ja tu palety mogę trzymać? No nie wiem właśnie teraz. Czy tu trzeba wjechać i wtedy się aktywuje trigger? Może. Może w ten sposób. Okej. Może być w sumie. Tu mamy co? Tu mamy skup. Commerce syp. I to też jest skup wszystkiego, tak? A, aha. To jest skup wszystkiego. I tu jest jeszcze commerce słoma. Okej. Zakładam, że tu trzeba pewnie podjechać przyczepą i tu można załadować sobie jakieś tam produkty. Okej, i tu jest skup bel. Okej, okej. Spoko. Fajny, o, fajny domek jakiś elegancki. Najsik, fajny model domu. Co, nic tutaj nic dodać, nic ująć. Więc fajny taki skupik. Taki domowy, można by powiedzieć. O, tu jakaś kosteczka chyba customowa, teksturka też git. Okej, okej. Tu mamy lasy, dużo lasów. Bardzo dużo lasów, nawet bym powiedział. Ale czekaj, czy to są jeszcze nasze lasy do gry? To już chyba, tak, to już jest poza mapą. Czekajcie, jak są landy? Tu jest teren, o, tutaj, czyli... To... A, bo tu jest granica mapy, okej, dobra, to była kolizja, dobra, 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 rozumiem. Okej, spoko. Tu mamy dużo, dużo drewna znowu. No tartak dosyć potężny. Fajny model tartaku, elegancki. To jest chyba, czekaj, on nie jest z francuskiej mapy z 22, aby czasem? Tak mi się wydaje. On chyba to jest, no chyba ten, nie? Tartaczek. Ale jest jak najbardziej spoko. Fajne dźwięki. Klasyczne, że tak powiem, farmingowe. O, tutaj jakieś logo drewutnia zrobione. Fajnie. No i spoko. Tartak elegancki. Tutaj się nie ma się do czego przyczepić absolutnie. Tartak jest git. Najbardziej tu jakiś fajny domek. To jest chyba ten sam model domu swoją drogą, co tam, nie? Mi się wydaje.
Nie, podobny, przepraszam. Jest podobny model. Ale bardzo podobny. Tu mamy jakiś garażyk. Jakiś blaszak, elegancko. O, tu też jakieś drewno, jakieś patyczaki. Tartak fajny, tutaj to muszę spropsować. Ten skup też jest spoko, taki wymyślny. Więc tutaj nie ma się absolutnie do czego doczepić. A, dobrze, jedziemy dalej. Tutaj nie ma nic, to są same pola. O, fajny dźwięk ptaków, szanuję. To są jakieś bele. No wiadomo, na polskich mapach to jest dosyć powszechny taki widok. W farmingu. Przynajmniej niektórych. No i mamy kolejne lasy, więc tutaj nie będę nawet zbytnio oceniał, no bo las to las. Są zrobione dosyć podobnie. Trochę według mnie jest przesadzone z tymi połamanymi drzewami, ale to jest takie moje zdanie, nie? Że jest ich za dużo. Według mnie. Sam pomysł spoko, ale jest ich za dużo. Tak ja uważam przynajmniej. Nie wiem, możecie uważać inaczej, nie? Przynajmniej według mnie jest tego po prostu trochę dużo. No ale taka była wizja twórcza, więc nie będę się czepiał. Dobrze. Mamy kolejną granicę mapy. Tu są same pola. Swoją drogą mapa jest bardzo płaska, z tego co widzę, no ale jak to jest teren z Realem, to nic dziwnego, nie? To jest jak najbardziej naturalne. Mapa jest dosyć pusta swoją drogą, no bo, no ale no, tak powtórzę się, teren z Reala, więc no trzeba się z tym liczyć, że tereny, czy tak, no postawiam, że to jest teren z Reala, nie wiem, może nie, ale no zakładam, że tak, no bo no tak to wygląda przynajmniej, jakby to było z Reala właśnie robione. Więc no trzeba się z tym po prostu liczyć. O, tu mam jakiś krzyż przydrożny, bardzo fajny. Co tu jest napisane? Serce człowieka obmyśla drogę, lecz Pan utwierdza kroki. Fajnie, fajnie. Elegancko. Dobrze. Wioskę ominęliśmy, no to do wioski potem dojdziemy jeszcze. Co mamy? Tu mam jakieś laski znowu. Jezu, ale tu jest nasrane kwiatów. Jo, ciechyca. Ale tego dużo. Ho! No tutaj chyba aż przedobrzyłeś z tymi kwiatami. Jest trochę za dużo tego według mnie, no ale dobra, no nie, czyli inaczej, nie wygląda to źle. Spoko, nie? Tylko jest ciut za dużo chyba tego według mnie. Ale git, git, niech będzie. Tu już chyba nic dalej nie ma, tak? Tu jedziemy do końca mapy. Tak, tu jedziemy do końca mapy. Tu jest już granica. Mhm. Tak. Tu jest już granica. Spoko, ale to chyba się szybciej kończy, nie? Już ta kolizja gdzieś tu wcześniej jest. Tak, tu jest już kolizja. O Boże, się zbugowałem.
Czekajcie. Tepnijmy się. Czyli one są już poza mapą, te domki. Dobra. Tutaj mamy kolejne belki. Takie o sobie tutaj. Tu mamy jakieś pola, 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 pola. I tutaj gigantyczny las świerkowy. Nie, czekaj, co? A, to jest też poza mapą, dobra, sorry. Tu jest. Czyli te lasy świerkowe są poza mapą. Dobra, tu są te lasy legitne. I tu jest ten sam styl robienia lasu. Czyli tutaj widzę, że po prostu taśmowo było robione. No, czemu by nie? Czemu by nie? Chociaż nie, tutaj inaczej trochę wygląda. Tu wygląda trochę inaczej i lepiej według mnie. Dobra, ale tych kwiatów jest no za dużo według mnie. No za dużo. Trochę za dużo. To powinno być trochę ten, przerzedzone, no bo jest więcej kwiatów niż trawy, nie? Tak, ale to mówię, to jest moje zdanie, także nie musicie się nic wzorować. A to samo autorze mapy, jeżeli to oglądasz, to nie musisz się tym absolutnie wzorować, to jest tylko moje zdanie. Dobra. Myślę, że obskoczymy wieś i ten punkt i tu chyba będzie tyle, no bo tu nic więcej nie ma na dobrą sprawę. Są pola, parę lasów i git, nie? Dobra, zobaczmy ten oto punkt, co tu jest. No, widzicie, tych kwiatów jest trochę za dużo, no ale dobra. Co tu jest? Tu są biuro.
Ty, młody, jak z Kolima chcesz udawać, to ci stara, no i w sumie ledwo rusza.
Aha. <laughs> Dobre, dobre. Spoczko, smaczek. Jakieś easter eggi tutaj są, rzeczywiście. Ty! <laughs> Dobre. Ty, to jest dobre. Jak ktoś nie wie, o co chodzi tutaj, to to jest nawiązanie do Łodzi. Pamiętacie pewnie sytuację niektórzy z was, że w Łodzi zalali gościowi auto betonem, nie? Ja pierdzielę, ty, fajne. To jest dowalone. Co to jest? 0,8. Dowalone, to jest fajne. Szanuję, szanuję. Dobry, dobry smaczek. Dobra, dalej. Tu mamy jakieś biuro i tu jest chałupka, tak? Tak, tu jest jakiś domek. Spoczko. Czyli ktoś normalnie mieszka. Co to jest właściwie? To jest kruszarka i tu jest stacja wapnowania. To jest, kurde, ciekawe miejsce. Dosyć duże, nie? Tak jakby budowa tu była. Jak to wygląda, jakby to jakaś budowa była normalnie. <clears throat> Ale spoko. Tu mamy co? Jakieś kamyczki. Ale fajna tekstura kamyków, by the way, ty. Elegancka. Widzicie? Jak 3D, nie? Wyglądają. Ale dowolna tekstura kamieni, ty. Ja pierdzielę. Ty, naprawdę fajna, ona mi się podoba, w opór. Super tekstura. Dobra. <laughs> Dom na złom zostawiony, ty. Hopie, nieźle. W sensie na złom, na gruz. Cały dom wywalili, ty, na gruz, nie? <laughs> Wzięli chałupę całą elo, nie ma. Nieźle, nieźle. No dobra, no tu jest ta kruszara. A, tutaj można wapno sobie zdobyć, okej.
A kruszarka jest gdzie? Tu obok. Tak, tu jest obok kruszarka, okej. No dobra, spoko, spoko miejsce. Lecimy w takim razie dalej. Tu mamy już wieś i tu mamy sklep maszyn. Jakieś tam flagi, Akko i tak dalej, tylko duperele. O, jaka fajna brama, agrotechnik. Elegancka brama. Tutaj mamy ten ciągnik. To jest Ursus T45 chyba, nie? Wzorowany na tym, to, co był na tym niemieckim jeszcze ciągniku jakimś tam, nie pamiętam na marki niestety. Linz chyba? Nie wiem. Tu mamy dwa złote ciągniki, sobie od razu je zbiorę.
Wypatrzyłeś ten sweter w jakimś nowym katalogu mody?
Oho, czeka.
Dostałem go w prezencie.
A może do końca nie wiesz, co na siebie założyłeś? Albo czujesz, że się wygłupiłeś, ale teraz nie chcesz się do tego przyznać.
<laughs> Jakiś tutaj dialog z jakiegoś filmu, Pazura to mówił oczywiście. Jeżeli ktoś wie z jakiego to filmu, to może powiedzieć, bo całego też nie chcę słuchać, żeby wiecie, żeby nie było. Tutaj mamy co? Tu mamy do tankowania chyba, tak? Stację, okej. Niech się zrobi save. Tak, tu możemy sobie zatankować. Tu mamy kolejny ciągniczek złoty. Git. I tu mamy bankomat. Swoją drogą, jeżeli ktoś by się zastanawiał, dlaczego nie ma... A nie, jest logo sklepu maszyn, okej, dobra. Bo czasami u niektórych może być problem, że logo sklepu maszyn zniknie, więc żeby ono się pojawiło, to musi się zrobić tak. Tu raz i dwa. I powinno się pojawić z powrotem. Taki dziwny błąd, ale no jest coś takiego. Dobra. Sklep maszyn? Git. Spoko. Spoko sklep maszyn, nie ma się do czego przyczepić, absolutnie. Według mnie elegancki. Można wejść do środka? Można. Można wejść normalnie do środka, więc...
Witaj w Zacieczkach. Miłej przygody.
O. Witam i dziękuję bardzo.
Witaj w
Fajnie, fajnie. Fajny sklepik, elegancki. Dobra. Patrzymy w takim razie dalej. Tutaj mamy co kolejne bele. Spichlerz u dziedzica. Magazyn i magazyn. Okej. Zobaczmy, można do środka? Można do środka. Też jakieś nawiązanie do czegoś, okej. Spoko. Tu jakieś biuro, komputerek. Yo, konsola! Fajnie, fajnie. Elegancko. Ale co to właściwie jest? Czekaj. Dobra, coś gadałem chłopaki. To jest magazyn. Okej, tutaj możemy kupić sobie produkty. Nie ciekawe, one się pojawią tutaj. Czekajcie, kupmy coś taniego.
No wajta, wajta. No, no i 9, 10.
Kupmy 10 palet tego. Kimchi na przykład. O, są. Czyli dobra, tu są punkty na spawn palet, rozumiem. Spoko. A tu jest co? Tu jest jakiś skup, magazyn. Co?
I co to za skup jest? Czy to jest skup, czy jakiś magazyn? Czekajcie, ceny. Nie, to jest... Nie, jest magazyn, bo wolę mleko. Chyba możemy przechowywać rzeczy, tak? Ty, to kolizji nie ma? Nie, czekaj, tu jest kolizja. Tu jest kolizja. Tu jest kolizja. Ale tu nie ma kolizji, ta ściana nie ma kolizji, widzicie? I dach też nie ma kolizji. No nic, dobra. Tu mamy oczywiście bramę. I bardzo spoko dom kolejny. Okej, lecimy dalej. Mamy dojazd do pola, taki betonowy, fajnie, fajnie, elegancko. Jakaś tam podwóreczka, wiadomo, klasyczek. Tutaj jakaś szklarnia. Tutaj jakieś podwóreczko. Domy jak domy. Tutaj kolejny jakiś punkt, pewnie jakiś kupiec korzenny, tak. To jest znowu jakiś dźwięk dziwny. Jakby to jakaś fabryka była. Że tu? No coś tu jest, wychodzi na to. Nie wiem, czy to tak miało być. Witam sąsiada, no. Nie wiem, czy tak miało być, ale okej, niech będzie. Tutaj mamy co? Tu mamy skup u Janka. Witam samego sąsiada. U Wojanka. Tutaj mamy skup. I trigger jest po prostu w pożądalu. Tu mamy kolejne podwóreczko. Jakiś namiocik. O, kury sobie chodzą. Elegancko. O, tutaj dziadek swoją drogą sobie przesiaduje. Okej. I co mamy tutaj? Handlarz zwierząt. I Katie, okej. Fajny dźwięk z krów. Czyli tu jest handlarz. Okej, no one są pewnie tu w środku na niby. O, nawet sobie jakaś mućka chodzi. Ty, to... A nawet dwie. Myślałem, że jest jedna. Myślałem, że to będzie nawiązanie do Sami Swoi, gdzie mućkę mieli czarno-białą, ale nie, to były dwie krowy. Okej, okej. Spoko. A tu jest nasze gospodarstwo, tak? Z tego co widzę, no. Dobra, modele są standardowe z gry defaultowe, no ale to tam się o to nie będę czepiał absolutnie. Dobra, tu mamy silos, tu mamy coś do budowy. Co to jest, jakaś szopa do budowy, czy co? A nie, bo to jest do kupienia gospodarstwo, tak? Mam jakiś pseudosad. Tak, to trzeba kupić? Ale tu mamy maszynę start? Dobra, kupmy. I co to jest? Garaż, okej, to jest garaż do budowy. Spoko. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy przyczepkę. Jeszcze w środku. Mamy ciągniczek, siewnik, opryskiwacz, elegancko. Czy coś jeszcze tu jest? Jeszcze coś. A, to nie, to jest tam opryskiwacz, okej. Tu mamy też domek, ale nie, dom nie jest defaultowy, dom jest inny. No popatrz, dom jest jednak zrobiony inny i swoją drogą bardzo fajny dom. Elegancki. Brama otwieralna oczywiście. Jak najbardziej. Aha, tu już jest ten skup, tu jest jeszcze parę gospodarstw, to będzie wszystko, tak? Z tego co widzę to tak. Tutaj jest jakieś gospodarstwo. Tu mamy jakieś gospodarstwo. Tu jest... A, bo tu jest drugie gospodarstwo swoją drogą. Okej.
Czy tu też mam jakiś sprzęt? To czekaj, to tu są dwa gospodarstwa, czyli to jest faktycznie do kupienia. Aha, czyli to jest nasze startowe. Okej. Rozumiem, rozumiem. A to spoko patent. I tu mamy co? Tu mamy kolejną szopę. Słuchajcie, chcę z niej wyjść. To jest ta defaultowa chyba... Tak, to jest ta defaultowa szopa. Z tego, co mi się wydaje. I tu mamy normalnie kury. Spoko. Tu mamy co? Mamy silos, jakiś taki dziwny, ale jest, okej. Mamy jakiś garaż, kombajn, ciągnik. Sprzęt w ogóle taki większy tutaj jest na tej gospodarce. Zdecydowanie. I tutaj mamy dom. Dom też nie jest defaultowy. Dom jest akurat wymodelowany. Jest customowy model domu. Spoko. Spory dom swoją drogą. Sołtys? Oczywiście, że tak. No a jak żeby inaczej, nie? Sołtys musi być. No i dobra. To jest chyba tyle, nie? Na tej mapie. Tu nic więcej nie ma tak na dobrą sprawę. To, co mogłem zobaczyć, to zobaczyłem. Jeszcze zobaczmy, ile pól może mamy na start. Mamy tutaj, czekajcie, obszary. Mamy co? Mamy pole 75. Tylko jedno pole na start? Nie, tu jeszcze są dwa landy. Tu jeszcze są dwa landy. Ale malutko dostaliśmy ziemi na start. Jedno pole raptem. I taki duży sprzęt? Tak, nie wiem, dziwnie, no ale dobra. W porządku. Dobra, słuchajcie. Nie, co to jest? Okej, czekajcie, jeszcze zobaczmy tu. Jest taka kandydat na radnego wsi Zacieczki. No, no, okej, to może głosowanie będzie 15 w świetlicy wiejskiej, okej. W Szczuczynie, okej. Zobaczmy, czy tu jest jakiś easter egg. To jest osobom, którzy pomogli przy powstaniu tej mapy. Dziękuję sobie, okej. Święto plonów, okej. Spis ludności w gminie, spoko. Pan Szczepan Kudłacz jako, okej. Okej, fajne, fajne takie te eastereczki. Ja lubię takie smaczki. Także szanuję. Szanuję jak najbardziej. No i dobra, słuchajcie. Tu nie ma już nic więcej do oglądania. Mapka jest według mnie spoko. Na pewno swoich amatorów ona znalazła. Klimacik swój ma. Widać, że to jest mapa z Reala, ale szanuję za takie różne właśnie detaliki. Parę rzeczy może bym tu zmienił, ale osobiście uważam, że mapka jest jak najbardziej w porządku. Także cóż, zachęcam do pobrania, do obczajenia, jeżeli jesteście zainteresowani nią. Oczywiście jest ona dostępna na ModHubie, więc nie musicie szukać na jakichś LS portalach albo nigdzie indziej. Każdy może ją normalnie sobie zdobyć. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach i cześć!